Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, jak zawsze na początku zapraszam do sklepu s numizmatyka kropka p l, sklep internetowy dla kolekcjonerów. Link do sklepu znajduje się w opisie pod filmem oraz kod rabatowy w wysokości dziesięć procent na kod ROSTEK dwa tysiące dwadzieścia trzy. Przy zakupach możecie odjąć sobie dziesięć procent. Także zapraszam do tego sklepu. Po prostu warto wspierać polskich przedsiębiorców. Także zapraszam na zakupy do tego sklepu. Dobra, moi kochani, dzisiaj epoka P R L-u, dwadzieścia groszy z roku, z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego. I jak zawsze zaczniemy od opisu monety. Waga jeden gram, średnica dwadzieścia milimetrów. Moneta jest wykonana z alum polonu. Rand gładki, stempel zwykły, moneta obiegowa. Jeśli chodzi o mm, stempel, monety aluminiowe, ogólnie dużo monet, nie tylko aluminiowych, wybijane świeżym stemplem, wybijają się jako monety proof-like. Co to jest ten proof-like? Proof-like jest to moneta, która swoim wyglądem przypomina monetę lustrzaną, ale tą monetą lustrzaną nie jest, tylko ją przypomina. Projektanci to trzej panowie. Awers zaprojektował pan Andrzej Peter, a rewers Józef Koreń i Anton Ham. Nakład. Nakład tej dwudziestogroszówki jest to sześćdziesiąt milionów sztuk. Jest to bardzo duży nakład, ale moneta ogólnie niezbyt bardzo dostępna. I teraz opiszmy sobie awers. W centralnym punkcie umieszczono godło orła bez korony. Poniżej mamy rok bicia. Pod łapą orła znajduje się znak Mennicy Warszawskiej. W otoku mamy Polska Rzeczpospolita Ludowa oraz dwa przerywniki w formie kropek.
Na rewersie mamy cyfrę dwadzieścia, nazwę nominału groszy i gałązkę laurową w formie łuku przewiązaną, przepasaną wstążką czy tam wstęgą. Takie dwadzieścia groszy, moi drodzy, mimo tego dużego nakładu, nie występuje zbyt często, gęsto w stanach jakichś super na aukcjach. Szczególnie chodzi mi tu o Allegro. Nie ma tego naprawdę dużo, ale wracając do tego nakładu sześćdziesięciu milionów. Moi drodzy, sugerując się nakładem sześćdziesięciu milionów, ja nie mam i nikt nie ma na myśli, że obstało się sześćdziesiąt milionów sztuk w stanie pierwszym. Jest to błędne rozumowanie dość dużej ilości osób z tego powodu, że mówiąc na przykład o cenie, że moneta powiedzmy kosztuje dwieście złotych, osoby takie zaraz argumentują tą wysoką cenę, że jest za wysoka z powodu takiego, że nakład jest sześćdziesiąt milionów. No nie, to w ten sposób nie działa. Nakład może być naprawdę potężny, a monet w stanie menniczym będzie malutko, więc ta cena na pewno będzie wyższa niż można byłoby przypuszczać. Dobrze, moi drodzy, włączę sobie tutaj telefon, zobaczmy sobie, jak ceny wyglądają na najbardziej popularnym serwisie aukcyjnym w Polsce, czyli Allegro. Acz pomału, pomału te źródełka wysychają. Dużo sprzedawców się wycofuje, przechodzi na inne platformy. No ale to inna historia. Dobrze, a więc jak widzicie, moi drodzy, mam wpisane od najwyższej ceny dwadzieścia groszy tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa. I pierwsza moneta sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli sto pięćdziesiąt złotych. Tu już mamy osiemdziesiąt, ale wiadomo, to jest z Allegro lokalnie. Tam dużo osób po prostu przesadza z, z tymi cenami. Oczywiście mamy wolny rynek, ta osoba może sobie nawet tutaj dopisać jeszcze trzy zera, skasować przecinek i będzie za osiemdziesiąt milionów. No ale abstrahując do tego, no jest to bez sensu wystawienie takich słabych stanów za tak wysokie pieniądze. Tu mamy od mojego kolegi Dwudziestogroszówkę, czterdzieści pięć złotych, cena jak najbardziej optymalna. Zresztą dużo osób już, zresztą można tutaj porównać, mamy trzy podobne ceny, czterdzieści, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, czterdzieści. Tu już jak sprzedający pisze, stan minus jeden. Także no chyba warto sobie dołożyć i kupić naprawdę, jak widzicie, stan pierwszy za czterdzieści pięć złotych. Jak wydawać za stan minus już jeden, czterdzieści złotych. Jest to chyba logiczne dla każdego, że lepiej sobie dołożyć i mieć coś lepszego niż w prawie takiej samej cenie kupić coś gorszego. Takie już naprawdę słabe stany, dwa minus, trzy plus. Tak jak widzicie, jest to wydatek od trzech złotych. No. A jeszcze Wam chcę pokazać, że jest to tylko jedna strona z jednej. Także yy, no, powtarzam, no, bez sensu jest wydawać na przykład osiem złotych na monetę, która jest w stanie obiegowym. Yy, choć tutaj mamy za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć minus jeden, aczkolwiek można by było się pokusić na zakup takiej właśnie monety w stanie minus jeden, ale ja bym nie reflektował tego zakupu. Wolałbym sobie dołożyć i kupić po prostu stan jak najbliższy ideałowi, czyli jeśli sprzedawca pisze nam mennicze, ma na myśli stan pierwszy. Także sto czterdzieści dziewięć złotych też nie jest ceną jakąś wygórowaną, jeśli ten stan i ten opis jest prawdziwy, mógłbym się skłonić kupić taką monetę za sto pięćdziesiąt złotych. Przejdźmy sobie, moi drodzy, do OneBit i będę leciał po kolei. Będą dwie monety bez gradingu i dwie monety w gradingu. Jak teraz Wam się wyświetla, dwadzieścia groszy z siedemdziesiątego drugiego roku, stan jeden, cena wywoławcza dwadzieścia złotych, a moneta sprzedała się za czterdzieści złotych. Czyli mamy tutaj takie porównanie do Allegro. Teraz następna moneta bez gradingu i jak Wam się wyświetla, dwadzieścia groszy, siedemdziesiąty drugi rok, aluminium, Prooflike. I taki Prooflike, moi drodzy, w stanie pierwszym. Cena wywoławcza była to, cena wywoławcza była to, było to pięćset złotych, a moneta sprzedała się za pięćset siedemdziesiąt pięć złotych. Czyli już widzimy dużą różnicę. Następnie przechodzimy do monet już w gradingu. I teraz, moi drodzy, jak Wam się wyświetla, dwadzieścia groszy, siedemdziesiąty drugi rok, N G C M S sześćdziesiąt siedem i dopisek jedna sztuka wyżej, czyli mamy jeszcze monetę z najwyższą notą M S sześćdziesiąt osiem, ale na OneBid ona nie została nigdy sprzedana. No i taka moneta została wystawiona w cenie wywoławczej za dwieście złotych, a licytacja skończyła się na sześciuset siedemdziesięciu dziewięciu złotych. Czyli już mamy duży progres. No i ostatnia z monet w gradingu. I jak widzicie teraz dwadzieścia groszy, siedemdziesiąty drugi rok. Eee, Jest to moneta ogradowana przez N G C z notą M S sześćdziesiąt sześć Prooflike, Max w Prooflike'ach. No i cena. Moi drodzy, wywoławcza cena była to siedemset złotych, a moneta sprzedała się za tysiąc czterysta trzydzieści osiem. Także wysoka kwota za tą monetę. Dobra, no i w sumie byłoby to na tyle. Oczywiście zapraszam osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, zapraszam do tej subskrypcji. Nic to nie kosztuje, no i pomaga mi w rozwijaniu mojego kanału. Oraz chciałem podziękować moim obecnym subskrybentom za komentarze, za lajki pod filmami i za, ogólnie za, za to, że jesteście. No i moim pięciu wspierającym również dziękuję za wsparcie kanału. Także, moi drodzy, jest to na tyle. Także dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.